Witam wszystkich. Zwykła zupka, a może nabrać zupełnie nowego smaku i kaloryczności. Jak to zrobić? Na przykładzie tego typu zupki, czyli złoty kurczak. Może być oczywiście dowolna, jaką kto tam ma, jaką kto tam chce. No ale najpierw woda. W tym przypadku akurat potrzebne jest 400 ml. Ja dodam troszeczkę więcej, bo potrzebne będą do suszonych warzyw, aby się nawodniły. Odpalamy kuchenkę dowolnego typu. U mnie akurat jest paliwo stałe typu Esbit. Woda będzie się powoli podgrzewać. Za wyjątkiem samej zupki potrzebujemy jakichś warzyw. Mogą być świeże, mogą być suszone, jak tam kto woli. Takie oczywiście zajmują mniej miejsca, mniej ważą. Mam tutaj jedną łyżkę włoszczyzny, czyli takie różne warzywa, które zazwyczaj są dodawane do zup lub różnych dań. Dodatkowo jest jedna łyżeczka zielonej papryki oraz jedna łyżeczka czerwonej papryki. I to oczywiście ląduje tutaj. Z tej zupki oczywiście wyjmujemy to, co tam jest w tych saszetkach. Olej można dodać później, ale to można już dodać teraz. Sam makaron to oczywiście jak zwykle na końcu. Ja sobie oczywiście jego zgniotę, bo taki lubię, nie lubię takiego ciągnącego się. No i oczywiście tutaj można by było dodać jakiegoś mięsa, jak ktoś chce. Bo wiadomo, akurat w tym przypadku będziemy mieli tylko makaron, tam jakaś drobna ilość warzyw, która w zasadzie mało ma tutaj znaczenie. No i jakiś smak, czyli w tym wypadku smak kurczaka. Złotego kurczaka. Ale może być jakiś inny smak dowolny. I ja do tego dodam jeszcze masło orzechowe, co doda właśnie nowego smaku, no i kaloryczności, bo o ile taka zupka to można teoretycznie, niektóre mają sporo kalorii, ale to tylko sam makaron, no a tutaj będzie mieli zdecydowanie więcej, w moim przypadku jeszcze 180 kilokalorii. No i zdecydowanie lepszy smak, ale to oczywiście jak się wszystko to tutaj zrobi. Chyba zbyt małe naczynie mam do takiej ilości. No ale makaron wciągnie trochę wody, będzie lepiej. No i główny składnik, który musi się tutaj roztopić. No i po kilku minutach powinno być wszystko gotowe. Tak to teraz wygląda. No niestety warzywa napęczniały, zwiększyły objętość. Mogłem zabrać nieco większe naczynie do tego. Oczywiście jako, że to jest zupka typu łagodnego, więc ja sobie jeszcze dodam chili. Przynajmniej trochę. Jak ktoś jadł tego typu zupkę bez żadnych dodatków, to wie, jak bulion jest przezroczysty wręcz. A tu widać od razu, że zmieniony kolor.
W Polsce sądzę, że nie da się kupić takiej zupy o takim smaku orzechowym. Wyszedł powiedzmy taki smak kurczakowo-orzechowy z przewagą orzechowego, w zależności oczywiście ile tej pasty orzechowej tutaj dodamy, masła orzechowego. Ja akurat miałem taką ostatnią sztukę w takiej postaci, więc sobie dodałem. Całkiem sporo go tutaj było. No i dlatego się dosyć mocno zmienił smak. Według mnie nawet na lepsze, niż bym miał jeść taką zwykłą zupkę o smaku kurczaka. Jak widać, warzywa tu są zdecydowanie bardziej widoczne niż w pierwowzorze. Bardzo dobrze zmiękły, więc jest wszystko w porządku. No makaron typu instant to wiadomo, że nie jest zbyt ciekawy. Jak się nie je zbyt często, to nic się nie stanie. Cały czas tutaj w mojej okolicy w tej chwili grasuje jakaś wiewiórka. Niestety nie da się jej za bardzo sfotografować, bo jak tylko się poruszę, to albo gdzieś dalej ucieka, albo ucieka na drzewo. No ale czasami ją tutaj obserwuję. Może wyczuła dobry smak zupki i przyszła. Tego to ja nie wiem. Ale zupka całkiem fajna w smaku. Nie trzeba nawet dodawać mięsa. Ważne, że są warzywa i bardzo dobre masło orzechowe. No i już mamy zdecydowanie lepszy produkt niż ten pierwowzór. Według mojej opinii. Bardzo fantastyczny smak. O ile ktoś nie jest uczulony i lubi masło orzechowe, pastę orzechową, jak zwał, tak zwał. Polecam takie coś zrobić samemu, o ile ktoś chce sobie spróbować takiego smaku w takiej chińskiej zupce. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.